Dzień dobry. Za nami największa gala lata od W W E, czyli SummerSlam. Karta była przepotężna, podbudowa legendarnie dobra, ale to, co najważniejsze, to to, jaki był finalnie produkt końcowy. Ja nazywam się Sicario i w tym miejscu omówimy sobie SummerSlam dwa tysiące dwadzieścia cztery. I wiele osób zastanawiało się, mam wrażenie, jaki będzie opening. I Triple H postanowił zaskoczyć i na pierwszy ogień rzucić, e, Liv Morgan i Rhea Ripley. Stawka była duża, bo panie na dobrą sprawę walczyły o trzy rzeczy. Liv o dopełnienie swojego Revenge Tour, Rhea o Mistrzostwo Kobiet, a w tle przecież gdzieś był Dominik Mysterio ze swoim obrzydliwym wąsem. I nie pamiętam, kiedy ostatnim razem tak bardzo rozczarowałem się jakimś meczem pay-per-view od W W E. Ja chyba spokojnie porównałbym to do Jimmy versus Jey Uso na WrestleMania, bo powiedzmy sobie szczerze, mieliśmy tu dwie mocno podbudowane kobiety, które się nienawidzą i walczą o bardzo ważne dla nich rzeczy. One powinny chcieć się w tym ringu zniszczyć. Tu powinno być starcie, gdzie panie co chwilę wymieniają się ciosami, akcjami i bumpami. Nie wiem, nie po to hypowałem się na to starcie, żeby widzieć, jak dominatorka Rhea storyline'owo wybija sobie bark na pół meczu, przez co nie może wykonywać brutalnych akcji. Nie, nie chciałem też widzieć, jak panie gonią się bez celu wokół ringu i zdecydowanie nie chciałem widzieć tej mizerii, którą zaprezentowały pomiędzy. Generalnie obie nie pokazały dosłownie nic na tej gali. Natomiast stało się coś dobrego. Dominik Mysterio najpierw wyrwał krzesło Rhea z rąk, a następnie rozproszył sędziego, żeby Liv wykonała swoje dwa Obliviony i tym razem o, y, i tym samym obroniła pas. A na końcu młodzi zakochani zwieńczyli to gorącym pocałunkiem, bo Dominik jednak wybrał Liv zamiast Rhea. Yy, I myślę, że można w tym miejscu powiedzieć, że wąs Dominika jest teraz co najmniej tak paskudny, jak jego obecny charakter. Yy, No i co? Liv dopełniła swojego celu, Rhea załamana i to chyba dlatego chip popu od pocałunku W W E postawiło na ten mecz openingu. Rozumiem to, ale jednocześnie nie akceptuję tego, co się stało w ringu po prostu. Mocne dwa na dziesięć.
W pierwszej godzinie zobaczyliśmy jeszcze jedno starcie i to był mecz rewanżowy o pas interkontynentalny, czyli Sami Zayn kontra Bron Breakker dwa. Yy, I tu wreszcie mogę powiedzieć coś dobrego. Yy, Pamiętacie, jak w omówieniu Money in the Bank rantowałem panów za bruzerowe starcie? No to tutaj wreszcie spełnili moje oczekiwania. Yy, Miałem chwilę zawahania, gdy szybko po gongu wylądowali poza ringiem, ale na szczęście szybko do niego wrócili. A jak już wrócili, to ha! Co tam się działo? Blue Thunder Bomb od Samiego, piękny Breakker Steiner z trzeciej liny i masowa wymiana akcji. Duży plus za to, że pokazują, że Breakker, mimo bycia dupkiem, jest po prostu świetny w ringu i nie musi grać nieczysto, żeby wygrać. Dwa speary i Bron nowym mistrzem był szybszy, młodszy i lepszy. Jedyny minus to fakt, że starcie trwało ledwie pięć minut. I tylko przez to, że było tak krótkie, ale mimo wszystko dobre, to myślę, że daje tutaj takie spokojne sześć i pół na dziesięć i myślę, że jedziemy dalej. Bo na galę swoim Prime Mobilem dojechał mistrz Stanów Zjednoczonych Logan Paul, tylko po to, żeby L A Knight stłukł mu szybę wkrótce potem, po czym z miejsca właściwie przeszli do brawlu jeszcze przed gongiem. I była to fajna rozgrzewka przed starciem głównym. Knight praktycznie rozwalił Logana przy stole komentatorskim pięknym neckbreakerem z powietrza. I wiecie co? Krótkie wtrącenie. Panowie już tutaj pokazali więcej złej krwi niż Liv i Rhea w tej swojej pseudowalce. Dało się to zrobić dobrze? Dało. A wracając do tej dobrej walki, to ku mojemu zaskoczeniu dostaliśmy dynamiczną akcję praktycznie przez całe dwanaście minut. I kto wie, może to lepsze rozwiązanie niż dwudziestominutowe starcia, w trakcie których muszą być dwie przerwy na oddech. Logan Paul będzie miał kolejny highlight roku swoją drogą, bo jego moonsault był oj kosmicznie dobry. Jak zwykle przy jego starciach, przy starciach Logana pojawili się jacyś celebryci, celebryci, przepraszam, ci sprani na kwaśne jabłko przez L A Knighta. Ten stankował nawet Steel Punch od Logana, okej. Co do końcówki, to Logan <laughs> dostający sygnet tylko po to, żeby nadziać się na piękną kontrę w B F T i mamy to. Rycerz L A mistrzem U S i może dlatego, że kocham, gdy L A krzyczy yeah, a może dlatego, że kocham dobry wrestling w ringu, ale daję dziewięć na dziesięć.
I teraz tak. W tym miejscu odbyło się starcie o Mistrzostwo Kobiet między Nią Jax a Bayley. I nie do końca wiem, jak je ocenić. Z jednej strony Bayley przez rozpad Damage Control nie ma w ogóle aury wokół siebie, Nia Jax jako mistrzyni na papierze nie wygląda zachęcająco, a najjaśniej z nich wszystkich <laughs> wygląda Tiffy Stratton z walizką i może dlatego dziwnie mi się oglądało ten mecz, no tak bez emocji, mimo że panie, co by nie mówić, dawały z siebie naprawdę wszystko. Końcówka była dość ciekawa, bo jednak Bayley tankująca Annihilator, dźwigająca to wielkie ciało Jax do powerbomba, no naprawdę zrobiło to na mnie wrażenie. Ale jednak tym, co uratowało to starcie, była nieudana interwencja Stratton, która sama zarobiła puncha, ale dzięki niej dwa kolejne finishery Nia Jax i to ona zostaje nową mistrzynią. Mm. Myślę, że była to najtrudniejsza decyzja, jaką musiał podjąć Hunter, ale jestem dobrej myśli, bo SmackDown potrzebowało zmian, żeby dało się je w ogóle oglądać i to chyba jedna z nich, zwłaszcza że historia Bayley, Nia i Tiffany może dopiero nabierać rumieńców. sześć i pół na dziesięć. I teraz pora pomówić o poster meczu, o największej rywalizacji, jaka obecnie dzieje się w W W E. Pora pomówić o Punk versus McIntyre. I być może powinienem teraz z wypiekami na twarzy opowiadać o tym starciu, ale no fakty są takie, to było dosłowne przeciwieństwo wcześniejszego meczu. Tak jak Bayley i Nia pociły się w ringu, nie mając żadnej ciekawej historii, tak Punk i Drew mieli w tej walce olbrzymie piętno emocjonalne, ale czysto ringowo to było nic, to była, to była geriatria i nie da się tego inaczej ująć. Rollins mi przynajmniej nie przeszkadzał jakoś specjalnie, zaś to Drew od początku był tym bardziej obijanym i no nie wiem, Punk wyglądał, jakby trzeba się z nim było obchodzić jak ze szkłem i może tak jest. Tyle, że tu jest ten mój problem. Jakakolwiek walka Drew w ostatnim roku była lepsza od tej, a walki C M Punka w A E W w porównaniu z tą wyglądały jak five stary. No ale wiadomo, no jesteśmy kilka kontuzji Punka dalej i może musi się on dopiero rozgrzać, nie wiem. Ale na plus ciekawa końcówka, w której Punk i Drew skupili się wyłącznie na tej bransoletce i to jeden, to drugi ją przejmował. Ostatecznie Drew wygrywa po G T S na Rollinsie, które pozwoliło Szkotowi wykonać Claymora i przejąć bransoletkę Punka, więc rywalizacja na sto procent trwa dalej. Chyba dobrze. I chyba powinno to wszystko potrwać do WrestleMania, bo trzeba tej trójce coś dać do tego czasu. Wygraną Drew oceniam na plus, bo gdyby tutaj przegrał, to już nie widziałbym u niego żadnej wiarygodności.
A ocenę... Hmm. Ocenę chyba każdy będzie miał inną, zależy, co lubicie. Dla mnie powinno być naciągane pięć na dziesięć, ale dam siedem. Dam siedem z szacunku do tego, jak angażującą historię panowie tutaj pokazują, ale Hunter chyba się musi zdecydować, w którą stronę ma to iść. Czy bardziej C M Punk kontra Rollins, czy jednak rewanż czysto McIntyre versus Punk. W co-main evencie, przynajmniej ja będę tak nazywał to przedostatnie starcie na gali, a więc w co-main evencie w meczu o Mistrzostwo Świata Wagi Ciężkiej Damian Priest y, zmierzył się z Guntherem. Starcie dwóch kolosów wagi ciężkiej dostarczyło ostrą, stiffową walkę. Naprawdę oglądało się to z przyjemnością i wypiekami na twarzy. No i Gunther. Gunther wychodzi zwycięsko z tego mordobicia po zdradzie Finna Balora. Judgment Day ostatecznie eksplodowało podczas tej gali. Jeżeli chodzi o mnie, to spodziewałem się, że jednak tutaj jeszcze idziemy w obronę Priesta i przeciągniemy to na rewanż na niemieckiej ziemi, na Bash in Berlin. Ale jednak Finn już nie wytrzymał i mamy nowego mistrza. Wiele osób się ucieszy. Ja na pewno lubię to, co Gunther prezentuje w ringu, ale musi mnie jeszcze kupić czymś character-wise. Co do Priesta. Przeszedł on u mnie <laughs> totalnie drogę od zera do bohatera. Tuż po debiucie nie grzał mnie kompletnie, ale swoim panowaniem mistrzowskim po prostu mnie kupił i na pewno będę je wspominał bardzo miło i nie uważam, żeby krytyka, którą dostawał w tym czasie, była jakkolwiek zasłużona. Uwaga, ocena dziewięć i pół na dziesięć. W kwestii main eventu o mistrzostwo Undisputed, bo do tego zmierzamy. No to powiem od razu. Nie będę hypował tego meczu i nie będę udawał, że cokolwiek mi się podobało. Nie uznaję pushu Solo, nie trawię nowego Bloodline, nie znoszę nazwy tego pasa, nie cierpię jego designu i nie podoba mi się, że Cody ma zero procent szans na przegranie tego pasa do następnego roku, bo wszyscy wiemy, że tak po prostu jest. Mecz to praktycznie powtórka tego, co widzieliśmy w main evencie WrestleMania czterdzieści, tyle że taka, no wiecie, biedna chińska podróbka. Bloodline Rules, czyli oczywiście wszystkie możliwe tongi interweniowały. Nie wiem, dlaczego sędzia udawał, że jest zszokowany, skoro o to chodzi w tej stypulacji. W odpowiedzi również było pojawienie się face'ów, tylko wiadomo, zamiast Undertakera czy Ceny byli to Kevin Owens i Randy Orton, a Cody Terminator tankuje wszystko, co się da. Natomiast w samej końcówce stało się to, czego wszyscy <laughs> oczekiwaliśmy, czyli Roman Reigns powraca. Z miejsca wykonuje Superman Punch oraz Speara na Solo, Cody przypina i kończymy widokiem Romana oraz Cody'ego mierzących się wzrokiem. Co ten mecz udowodnił?
To, że Solo Sikoa nie jest i nie powinien być main eventerem pay-per-view, zwłaszcza tak dużego jak SummerSlam. Wojna Bloodline nadciąga. Dobrze, niech się tam zajmują sobą. Jeżeli chodzi o moją ocenę, ten mecz zrobił zajebiście to, co miał zrobić, czyli powrócić Romana Reignsa jako przeciwnika Solo. I oprócz tego zmusił wszystkich do patrzenia na mecz, którego jednocześnie nikomu nie chciało się oglądać. Tak więc, czy pięć na dziesięć to sprawiedliwa ocena? Może nie. Może powinno być osiem na dziesięć. Są też tacy, którzy dadzą dziesięć na dziesięć, bo z jakiegoś powodu kochają tą samoańską rodzinę. No nie mi oceniać. Za to ja za ten main event daję pięć na dziesięć. No i podsumowując, SummerSlam jako takie na pewno W W E może zaliczyć do udanych. Mieliśmy dużo zmian mistrzów i to bardzo dobrych, które dają nadzieję na ciekawą przyszłość programową. Mieliśmy świetne walki, takie jak Gunther versus Priest. No i były highlighty, które zostaną z nami na długo, jak pocałunek Liv i Dominika, Moonsault Logana Paula, Spear Romana na Solo i tak dalej, i tak dalej. Ocena końcowa, która wychodzi ze średniej, to sześć i pół na dziesięć. Ale dam dodatkowy punkcik za to, że dostaliśmy ogrom nowych mistrzów, co jest powiewem świeżości względem zabetonowanego do niedawna układu. I kolejne pół punkta za to, że we wszystkich meczach wygrały moim zdaniem odpowiednie osoby oraz za to, jak po prostu ładna i cudowna graficznie była ta gala, bo praca kamerą nadal w W W E jest na najwyższym możliwym poziomie. Tak więc widzicie, ostatecznie ponarzekałem, ponarzekałem, a końcowo wyszła nam gala osiem na dziesięć, co chyba świadczy jednak o tym, że była dosyć dobra. Mm, ale swoją ocenę oczywiście możecie wyrazić w komentarzach, do których Was gorąco zachęcam. Oprócz tego możecie dać lajka oraz suba, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Ja się kłaniam i do usłyszenia wkrótce. Cześć!